Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnicę Ewangelii.
Jesteśmy wewnętrznym człowiekiem, duchowym człowiekiem. Fragmenty wykładu z 28 marca 2020 roku. Proszę Państwa, jak Państwo zauważyliście, nasze spotkanie nie jest to tylko spotkaniem takim, żeby sobie po prostu pogadać, ale ono jest rzeczywistym stanem prawdziwej natury wewnętrznej. Każdy człowiek ma naturę wewnętrzną, duchową. Jest naprawdę żywą naturą. Może niektórzy z Państwa dowiadują się pierwszy raz, że coś takiego w Państwu istnieje, w ogóle istnieje jakieś życie duchowe, że nie tylko jest życie fizyczne i jest tylko umysł, który może nauczyć się wykorzystywać lub nie. Jest życie naprawdę duchowe. Jesteśmy wewnętrznym człowiekiem, duchowym człowiekiem. Po prostu musimy pamiętać o tej sytuacji, że jeśli się mamy od kogoś uczyć, to wybierajmy najlepszych. Kiedyś ktoś się mnie spytał, dlaczego wierzę w Jezusa Chrystusa? Dlaczego czytam Ewangelię Świętą, świętego Jana, świętego Pawła w sensie listów? I ja mówię wtedy, wiecie, jak mam się uczyć od kogoś, to uczę się od najlepszych. Nie szukam lichych i słabych. Jeśli ktoś ma ode mnie wymagać coś, co jest sensowne, to niech wymaga ode mnie tego, co prowadzi mnie do chwały Bożej, a nie wymaganie dla samego wymagania, sztuka dla sztuki. Niech mnie gdzieś to zaprowadzi. I dlatego powiedziałem, że jeśli mam mieć nauczyciela, to niech będą to najlepsi nauczyciele, a nie przeciętni. Fragmenty wykładu z 28 marca 2020 roku.